Gotujący się silnik w połączeniu z upałami to nic dobrego. Dlatego dziś zajmiemy się układem chłodzenia. Aby zlokalizować usterkę, sprawdzę obieg chłodzenia. Dolny przewód od chłodnicy jest lekko ciepły, zaś górny mocno gorący. Moje przypuszczenia okazały się być słuszne. Winowajcą jest termostat, czyli urządzenie regulujące przepływ cieczy przez chłodnicę. Termostat wyposażony jest w zawór reagujący na zmiany temperatur. Gdy silnik nagrzeje się do właściwej temperatury, zawór termostatu otwiera przepływ do chłodnicy. Płynnie pracujący termostat rozdziela ciecz na dwa układy i za pomocą wszystkich podzespołów układu chłodzenia utrzymują optymalną temperaturę silnika. Teraz spuścimy płyn z układu chłodzenia. W tym wypadku na dole chłodnicy znajduje się kranik, dzięki czemu nie muszę zdejmować dolnego węża od układu chłodzenia. Pamiętaj, że temperatura robocza silnika to około dziewięćdziesiąt stopni, więc przed spuszczeniem płynu z układu upewnij się, że silnik na tyle ostygł, aby się nie poparzyć. Kolejny krok to demontaż obudowy termostatu. Aby mieć lepszy dostęp, demontuję rurę od obudowy filtra powietrza. Odpinam wtyczkę od czujnika temperatury, odpowiedzialną za uruchamianie wentylatora. Następnie odkręcam obudowę termostatu, która przykręcona jest dwiema śrubami. Wyjmuję stary termostat, a nowy uzbrajam w uszczelkę.
Wszystko skręcone. Pozostaje tylko uzupełnić płyn do układu chłodzenia. Masz trzy. Teraz pozostaje tylko skontrolować płyn w układzie chłodzenia, ponieważ po krótkiej jeździe cały układ się odpowietrzy. To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku Retro Garaż.